Witamy serdecznie wszystkich recytatorów i nauczycieli, opiekunów przybyłych do naszej szkoły na czternasty Powiatowy Gwarowy Konkurs Recytatorski Tu są moi korzenie. Cieszymy się, że w konkursowe szranki staną nie tylko uczniowie z całego powiatu cieszyńskiego, ale także goście ze szkół w gminie Jasienica. O oficjalne otwarcie konkursu i powitanie gości prosimy panią Irenę Krypczyk, dyrektor Szkoły Podstawowej imienia Zofii Kossak w Pierścu.
Szanowni Państwo, bardzo mi miło powitać przede wszystkim uczestników, tych najmłodszych na początek, razem z rodzicami i opiekunami. Czternasty już gwarowy konkurs recytatorski Tu są moi korzenie jest wyjątkowym w tym roku, bo oprócz tego, że patronują tej imprezie już od wielu lat starosta powiatu cieszyńskiego, którego dzisiaj reprezentuje jego zastępczyni pani Janina Żagan, witamy serdecznie. I oczywiście patronat honorowy obejmuje nasz burmistrz Skoczowa. Dzisiaj sam osobiście stawił się na otwarcie pan Mirosław Sitko. Witamy, panie burmistrzu. Ten konkurs po raz pierwszy znalazł się na kuratoryjnej liście konkursów. No was, młodzi uczestnicy, jeszcze to nie bardzo dotyczy, ale ci starsi, którzy będą wstawali szranki, czyli uczniowie klas siódmych i ósmych, jeżeli zostaną laureatami tego konkursu, to mogą mieć dodatkowe punkty przy rekrutacji do szkół ponadpodstawowych, czyli kolejna nobilitacja dla naszego konkursu. Serdecznie witam jury. Dzisiaj mamy mocną ekipę dwóch panów i, i, i pani dyrektor Miejskiego Zarządu Oświaty, jako prezes Stowarzyszenia Nasz Pierściec, współorganizator też się yy, zdeklarowała do pracy. Witam, proszę, żebyście nie byli państwo za surowi. Yy, I cóż, jest mi bardzo miło otworzyć ten kolejny konkurs gwarowy w Pierścu. Życzę wszystkim uczestnikom pięknych recytacji, gromkich braw, a przede wszystkim wspaniałej zabawy. Dziękuję bardzo. Konkurs otwieram niniejszym.
Bardzo się cieszymy, że możemy się spotkać na żywo po ponad dwuletniej przerwie spowodowanej pandemią. Wszyscy czekaliśmy z niecierpliwością na spotkania twarzą w twarz, na bycie ze sobą. To pragnienie towarzyszyło także nam tu zebranym, miłośnikiem nasz, miłośnikom naszej pięknej małej ojczyzny i żywego słowa w gwarze cieszyńskiej. Pragniemy gorąco powitać szanowne jury, panie, panią Joannę Radwan-Kmiecik, dyrektor Miejskiego Zarządu Oświaty w Skoczowie i, pre, i prezes Stowarzyszenia Nasz Pierściec, Pana Leszka Richtera, ludoznawcę z Polskiego Związku Kulturalno-Oświatowego w Republice Czeskiej i regionalnego koordynatora marki Góralska Swoboda Produkt Regionalny oraz pana Tomasza Sochackiego, etnologa piszącego w gwarze cieszyńskiej, autora książek Cosik mało wiela wum chcym powyrzōndzać oraz Cieszyński szlabikosz, a ku temu cosik wierszym po naszymu. A zatem rozpoczynamy konkursowe zmagania naszych najmłodszych, czyli wychowanków przedszkoli. Zapraszamy Nadię Ferfecką z Przedszkola Publicznego numer jeden w Górkach Małych, która wyrecytuje wiersz Eweliny Szuścik pod tytułem Braciszek.
Braciszek. Piyknie was witōm, mili ludeczkowie. Co mi sie zdarzyło, zaraz wōm ôpowiym. Moja familija to jŏ, mama, tata, a ôstatnio tak mi sie ustało, fajnie by mieć brata. Niy wiedziałach wōbec, skōnd sie biorōm dziecka. Starka mi prawiła, że aniołki ich zsyłajōm ôd Pōnbōczka za piecka. A moja psocielka mi ôpowiadała, że jeja mama brata w kapuście nachledała, że go tam bocian przyniōs w powioku. Tak Andzia mu brata kajsik już ôd roku. Skuli tego wszyjskigo w głowie mętlik miałach, czy mōm rzykać do Pōnbōczka, czy chledać bociana. Tak se zewstrzygła, nadyć idzie wiosna, poczekōm na bociana i kapusty by urosła. Kiej już urosła, kozy jōm żeślały, a bociany na sōm chałupę naozajst ômijały, chociaż piyknie ich wołała. Bocian kiszka, przynieś mi braciszka. Zamiast niego Zamiast nich to małe ptŏszki głośno harwosiły, gańskie by se ze mie furt srandę robiły, byście słyszeli, coch sie nawołała. Na koniec żech zachrypła i ô bracie zapōmniała. Wszyscy mieli rodzeństwo, jŏ furt byłach sama. Jesień, zima przeszła, z bach leciała mama. Wańtuch miała wielki, jak Janek Ôżralec. Sztyrkowała furt fusekle, malutki jak palec. Do łepa mi niy przyszło, co to wszysko bydzie. Na co mamie ty fusekle, ô co wszysko idzie. Jednego dnia, kiech przyszła ze szkoły, przywitoł mie tatulek ôkropnie wiesioły. Amelko, mŏsz brata, użeś niy ma sama. Ôkropnie szczęśliwo chledałach bociana, tego chlopszczoka, co dziecka nosi.
Zamiast niego to w kolybce znalazłach taki cosi. Małe, łyse, pomarszczone, zymbōw to niy miało, aspōń by to było cicho, a strasznie wrzeszczało. Temu bocianowi coś lypło do łeba. Zamiast blata to mi przyniōsł jakigosi podciepa. Mōj blat mioł być wielki, taki jak jŏ, mioł sie ze mnōm bawić, na nerwach mi gro. Tak że se wszimła, że zamiast bociana ô blata pytać, miałach lepszy do Pōnbōczka gorliwie porzykać. Pōnbōczek dycki mu zawsze racje, a boćka jak chycem złoży reklamacje. Mijŏ czas pomału, z brzyma spadła szyszka, a ptŏczki sie śpiejōm, chciałaś, mŏsz, braciszka.
A teraz wystąpi przed nami Alan Giel, reprezentujący przedszkole publiczne w Harbutowicach. W jego wykonaniu usłyszymy wiersz Paweł i Gaweł, którego podle Aleksandra Fredry przerobił Tumek Sochacki.
Paweł a Gaweł po naszemu. Paweł a Gaweł w jednej bywali chałupie. Jeden na wyrchu, drugi u dołu, ni obo na kupie. Paweł szykowny, żŏdnemu niy zawadzoł. Gaweł co nejgorszego dycki wwodzoł. Furt se po izbach dziwoki guny robiōł. Tukej pies, tu mycek, tu zogłowka dobiōł. Goniōł, derżył na tepichach, furt a furt buki stawioł. Szczeloł z finty, a dorobiōł, pierōństwa ôdprawioł. Paweł to dugo znoszoł, ale już dalij niy poradzi. Zlazuje do Gawła, a pytŏ go piyknie. Nigdy sie niy wadzi. Panoczek, bydōm kapkã cichszy, a mi niy rymplujōm, bo mi na wyrchu wszyske szklōnki w kuchyni tańcujōm. A na to mu Ga- Gaweł prawi: Wolność Tomku we swoim domku. Cóż mógł Paweł rzec, cóż mógł prawić? Ani jako mysz nie pisnął. Poszedł na spadek do siebie, a czapkę na głowę przycisnął. Na drugi dzień Gaweł se jeszcze w legieze chrapie. A tu Cosik mu na nos furt kapie, a kapie. Wylezie z legiera, żynie wartko na wierch, przeganiŏ kocury, klupie na dwierze zawrzyte, toż dziwo sie do dziury. A widzi, cóż tam, całe piyntro zalate aż do sini, a Paweł ze sakiym siedzi na ôd Maryi. Cóż, panieczku, porabiacie? Ryby se chytōm. Z izbōw mam porobiōne stawy. Toż dobre, ale mi woda z powołu kapie do pierzyn, do garcōw, a do kawy. A na to mu Paweł prawi: Wolność, Tōmku, we swojim dōmku.
W wykonaniu Radosława Chobika, wychowanka Przedszkola Publicznego numer dwa w Skoczowie usłyszymy wiersz, star wiersz Starość Wandy Miter.
Starość napisała Wanda Miller. Za stodołą pod jabłonią w małej zagródeczce siedzi starka ze starzykiem na krzywej ławeczce. Tak se siedzą pięknie z połem, tak se rozprawiają, dorachować się nie mogą, wiele roków mają. Cóż se będzie w głowę łomał, daremnie się staro. Dobrze, aspōń zapamiętasz, jak ci je na miano. Tak stareczka starzikowi szepcze na ławeczce, kaj się wywodziki wino w małej zagródeczce.
Martyna Cieślar z Zespołu Szkolno-Przedszkolnego numer dwa w Wiśle wygłosi tekst Rechtorzy Pawła Cieślara.
Paweł Cieślar, Rechtorzy. Rechtorzy mają z nami trzy światy, bo Frano wczoraj rozpruł galaty, jak synkę skokuł z ławki na ławkę, a Pieter kiejsi zepsuł strugawkę, co ją Helence wyjął z piórnika, a mnie to kartkę urwał z dziennika. Ale te rzeczy by jeszcze przeszły, rechtoroby się po kuściach rozeszły.
Jeny najgorsze są sumeryje, że dziecka nie chcą się uczyć bestyje. Furt chodzą jeny rozkojarzone, w głowiczkach mają nakramarzone, bo za moc gierek, ekranów, netu, odspawać nie lza ich od tabletu. I na dodatek żerą moc cukru, ciastek, czekolad, bonbonów, lukru. I się im ruszać już prawie nie chce, choćby ich przegnął, nawet łozębce. Ale te rzeczy by jeszcze przeszły, rechtoro by się po kościach rozeszły. Jeny je trzecie w szkołach zmura, papierologia, smocko potwora, karty, raporty i sprawozdania, od tego głowa puchnie jak bania. Na wszystko wszędzie musi być zgoda, jakoś i głupio nastała moda. Kumału nawet bez zgody ojców bajtli do haźla nie puszczą z kojców. Ale te rzeczy by jeszcze przeszły, rechtoro by się po kościach rozeszły. Je, gdyby nie COVID, smocki plugawy, on skomplikował najprostsze sprawy. A rechtor przy nich też już wymięko. Nerwice liczy, po kątach stęko. A jak wypłatę borok przeliczy, to tydzień jęczy, ługrowo kwiczy. Ale te rzeczy by jeszcze przeszły, rechtoro by się po kościach rozeszły. Ale jeny je trzy, ale trzeba kończyć już narzekani, rechtoro złożyć uszanowani.
Zapraszamy na scenę Jakuba Lazara z Przedszkola Publicznego w Pierścu z oddziałami zamiejscowymi w Kowalach. Kuba wyrecytuje dziurawą balladę Jana Chmiela.
Dziurawo balado Jan Chmiel. Cyście roztomili, kiedy rozwozali, jako to szumni każdy jest tworzony. Cyście choć kapkę nad tym rozmyślali, jako to człowiek je wydarzony. Tuż pokielś na umyśle, jako tako zdrowy, są se odpowiedź na takie pytanie. Skąd ten ciekawy wygląd twojej głowy, po co aż siedem dziur masz do cepani? Masz dwa łoka z przodku do świata podziwiania, dwa ucha po bokach masz do słyszenia, w nosie dwie dziurki masz do wuniania, a jedną gębulkę jeny do rządzenia.
Ôczy możesz zawrzić, jak chcesz powiekami. Nie musisz sie przeca tak na wszysko gapić. Jeny takie wiecy ôglōndać ôczami, kiere by dusze mogły ubogacić. Do uszy już Stwōrca niy doł ci zatycek, żebyś wszysko słyszoł, co gdo do cie rzōndzi, byś czuły bōł na dźwiynki, śpiywanie i muzykę, dwoje uszu ci Pōn Bōg na głowie sporzōndził. Dwōch dziurek do nosa tyż niy idzie zatkać, musisz wciōngać luftym roztōmajte smrody. Ryma ci może czasem jednōm dziurkã przytkać, no ale nōm sie to zdarzy jeny w czas choroby. Widać, że dziurek mōmy do pory w tej naszej zocnej, urodziwej głowie. Wszyskimu służōm po dwa ôtwory, a jeny jedyn jedzyniu i mowie. Cobyś tak chociŏż dwa razy miyni bulcoł na pysczysku, niż na uszy słyszoł. Jak niy umiesz inaczyj, to zatkej go jedzynim, żebyś tela furt na nim niy dzyndzoł.
A teraz wystąpi przed nami Julia Bojda, reprezentantka zespołu szkolno-przedszkolnego w Kiczycach, która przedstawi wiersz Murzynek Bambo Wandy Mider.
Murzynek Bambo mieszkŏ w Afryce, mŏ czŏrnōm skōrã na całe życie. Gdy do chałpy przidzie ze szkoły, dziwy wyrŏbiŏch, je wiesioły. Mama przezywŏ: ty w szateczniku, a ôgrym bulkã robi do śmiechu. Mama mŏ rada swojigo synka, bo dobry chłopiec z tego Murzynka. Rozdała rawōr z wodōm na dłażkã. Bambo zmazany, przeca wystraszny. Pōdź, mōj chłopieczku, prawi do ista, aż cie wymyjym choć rŏz do czysta.
A bambo palec wraził do wody. Nie będę wrzasnął, robił se szkody. Nie chcę, byś myła caluśki ciało, bo by mi z mydła fest wybielało. Myślę se, że przyjdą rōz taki czasy, że Bambo przyjdzie do naszej klasy. Siednę se wtedy z nim w jednej ławce, a o Afryce powie powiastkę. Dziękuję.
Witamy Nikolę Szymoszek z przedszkola w Strumieniu, która zaprezentuje utwór Jana Chmiela pod tytułem Ze starką przez pola, pieszo do przedszkola.
Ze stareczką przez pola pieszo do przedszkola. Jan Chmiel. Stareczka moja mi opowiadali, jak to kiedyś chodzili do szkółki, czyli do przedszkola takiego chodzili. W jednym mantliczku z braciszkiem do spółki. Żŏdyn ich wcale tam nie odkludzōł, ani nie ôdwŏżoł choćby na bicyklu. W zimie sie każdy sōm we śniegu kuloł, w lecie szmarowoł boskiem po chodniczku. Mamulka dzieckōm przikŏzali, by sie niy baczyli po polach i przi kupkach, żeby wszystkich ludzi piyknie pozdrawiali, niy ino bogŏcza, ale tyż żebrŏka. Jak zaś ktosik w polu ciężko cosik robi, ba i kopie, boczkuje, siecze, sieje, ôrze, niech każdy najpiykniejszym słowem go pozdrowi, z uśmiechem wyraźnie. Szczęść wōm, Panie Boże. A jak sie sp- A jak sie spadki szło ku chałupie, zrywało sie kwiŏtki na przydrożnyj łące. Z bielutkich margaretek robiło sie bukiet i na urodziny przyniosło mamulce. Czasem sie przysiadło na nosku, nad rzeczką podziwiało rybki, żabki i mozgole. Ptŏszki czarowały najpiykniejszą śpiewką, bocian zaklekotoł na starej stodole. To biedronka se siadła na dziecięcej dłoni, to ważka granatowa zawisła nad wodą, to świerszczyk znajomą melodyję wydzwonił i porwał nam stareczkę do tańca za młodu. A co my teraz mamy? Wrażą cię do Fiata albo do inszego jakiegoś grata, posadzą w fotelikach, przyciągną pasami, żeby cię pod wieżami przedszkola wysadzić. Spadki zaś tak samo, przyjedzie ta drynda i chcesz czy też nie chcesz, siadaj, moja mało. A ja bych se chciała tak pieszo poszwendać, po polach i łąkach bych powandrowała.
Jak czasem tatowi do chobu nawali, to stareczka z chęcią przyjdą po mnie pieszo i choć już godnie żywotem styrani, zawżdy mnie po ceście czymś ucieszą. Dzierżą mnie za rączkę i kludzą przez rączkę, między groblami, pomiędzy stawami. Śpiewają piosneczki o kwiatkach nad rzeczki. Strach pomyśleć, co będzie, jak chybi stareczki.
Z przedszkola numer dwa w Wiśle przyjechała Hanna Pilch, która wygłosi tekst Nad wodziczku Pawła Szturca.
Paweł Szturc, nad wodziczko, nad wodziczko, nad czyściutko siedzi Zuzka, włosy splato, tak se kładzie je równiutko, złote włosy, jak to lato, usta świeże, jak maliny, co po lasach się czerwienią, nie ma inszej tak dziewczyny od dobroci, co w niej drzemie. Jest gdzieś chłopiec zakochany i na listku pisko smutnie, tak miłością dziko gnany, że tę nutę zaraz utnie.
Zespół szkolno-przedszkolny w Drogomyślu reprezentuje duet Nikola Wojnar i Aleks Roda. W ich wykonaniu usłyszymy Lenia, wiersz Jana Brzechwy po śląsku w opracowaniu Hanny Kloch.
Jan Brzechwa Lyń, na szeslągu siedzi lyń, lyń go tropi cołki dzień, że wam tak gębą nie skrzywi, prawi cygaństwa takie, są żeście fest nieżyczliwi. Dyć na szeslągu siedza, w krzyżu mnie łupie, jak za długo leża. Dyć żech zjadł pierwsze śniadanie, a wcale nie miał ochoty na nie. Dyć jo najlepiej chytom i pluja, byda na zicher, to se obiecuję. Dyć żech się w łeb poszkroboł, a szczewiki tyż dobrze schował. O, o, podziwejcie, na szeslągu siedzi lyń, lyń go tropi cołki dzień, wielkie ceregiele.
Dyć żech amol broł ôd rana, kaczka trzymōm na kolanach, na kipsdece muchy rachuja, gapia sie na nie i szpieguja. Do golacza muter mie wygnała, nie strosz ludzi, cołki co zgodało, uszy tyż żech musioł myć.
A wy godocie, że to je nic? Naszy slągu siedzi leń. Leń go trupi cołki dzień. Dyć żech od rana poszłam do szkoły i poprzewracała wszystkie stoły. Rechtorka żech tak fest znerwowała, że za uszy mnie wyszkrobała. Wszyscy coś ode mnie chcą, a jo już dość tego mom. Nic nie robią, ino się czepiają, niejedną boroczkę leniem nazwają. Miała powieczerzać ze starzykami, a usnęła w betach ze strzałkami. Śniło jej się, że roboty miała fest rano, jak się obudziła, była fest zmachana. Wiecie co? Może niejednego lenia bych znalazła, jakby się tak dobrze podziwała.